Tydzień temu postanowiłem rozpocząć serię Formy w trzysta sześćdziesiąt pięć dni. W poprzednim filmie opowiedziałem o ogólnych zamierzeniach serii oraz wykonałem pomiary swojego ciała. W tym materiale zajmę się omówieniem mojego aktualnego treningu. Plan treningowy jest oparty na systemie F B W, który wykonuję trzy razy w tygodniu. Założeniem wykonywanych ćwiczeń jest poprawa sylwetki, jak i zdrowia. Dlatego też nie gonię ciężaru za wszelką cenę, a stawiam na czucie mięśniowe, jak i najlepszą technikę. Jeśli chodzi o szczegóły, poznacie je za chwilę. Zaczniemy od tego, że mój plan treningowy składa się z trzech pomniejszych treningów. Treningu A, B i C. W treningu A robię troszeczkę inne ćwiczenia niż w B i C, jednak ogólne ich założenie jest takie samo i aktywuję w nich te same części ciała. Tak, jeżeli chodzi też o ogólne takie założenie treningowe, już stricte na każdym z tych treningów, to wiadomo, ćwiczenia wielostawowe stawiam tutaj właśnie jak najbardziej na technikę, jednak przy ćwiczeniach izolowanych stawiam na mm, upadek mięśniowy, czyli staram się raczej dojść do tego upadku. Ewentualnie jeżeli jakieś ćwiczenie dla mnie jest nowe, to staram się je po prostu jeszcze lepiej poznać i być może dopiero od lipca zacznę już po prostu bardziej, e, czuć ten mięsień. Dobrze, pozostało już mi tylko i wyłącznie omówienie, e, planu treningowego, więc tak. Swój trening zaczynam od, e, klatki piersiowej. W treningu A, B i C mamy różne formy wyciskania. W treningu A mamy wyciskanie na ławce poziomej, w treningu B na skośnej, a w treningu C mamy wyciskanie na hamerze na maszynie. E, dodałem sobie hammer dlatego, ponieważ, e, bardzo fajnie mi się na nim ćwiczy i w dodatku tutaj już faktycznie wchodzi mi izolacja na klatkę piersiową i nie muszę stabilizować się nogami, więc stwierdziłem, że jedno takie ćwiczenie, e, bardziej hipertroficzne będzie lepsze, po prostu fajnie będzie to dodać do swojego planu i będzie to jakaś forma urozmaicenia niż samo, e, wyciskanie. E, wyciskanie na płaskiej, jak i wyciskanie na skosie są to takie bardzo, e, ogólne podstawy, że powinny być najprawdopodobniej w każdym planie treningowym, jeżeli chcemy ćwiczyć klatkę piersiową. Więc tak wyglądają ćwiczenia na klatkę piersiową, a teraz przejdziemy sobie do nóg. Jeżeli chodzi o nogi, no to wiadomo, są one podzielone na przód i tył. Jeżeli chodzi o ćwiczenia na przód, no to w, e, mamy ćwiczenia takie jak przysiad na suwnicy, klasyczny przysiad oraz wyprosty nóg, e, na maszynie. Wydaje mi się, że te ćwiczenia są na podobnej zasadzie jak wyciskanie, czyli jakby mamy dwa ćwiczenia, które są takie bardziej wielostawowe, czyli właśnie ten przysiad na suwnicy, jak i klasyczny przysiad, a prostowanie nóg na maszynie jest już tylko i wyłącznie taką, takim dodatkiem do hipertrofii. Jeżeli chodzi o plecy, no to na plecy mamy tutaj różne formy e, przeciągania drążka, czyli mamy wiosłowanie horyzontalne, wertykalne, jak i też e, zwykłe podciąganie. Oczywiście każdy z tych ćwiczeń na plecy wykonuję z różnym chwytem, czyli jeżeli wiosłuję sobie, mam chwyt neutralny, jeżeli się podciągam, robię to nachwytem, a jeżeli ściągam drążek, to robię to pod chwytem. Teraz pora na nogi, czyli na mięśnie dwugłowe, ewentualnie pośladki. No to mamy tutaj e, znowu trzy ćwiczenia, czyli martwy ciąg rumuński, martwy ciąg klasyczny i uginanie nóg na maszynie. Jednak teraz na filmie możecie zobaczyć, że to uginanie jest wykonane na wyciągu, ponieważ na mojej siłowni po prostu maszyna do uginania się zepsuła i jej nie ma. I znowu ta sama zasada, że dwa pierwsze ćwiczenia w dwóch pierwszych planach są bardziej takie faktycznie wielostawowe i złożone, a ostatnie jest już takie bardziej hipertroficzne. Po dwugłowych mamy barki. No jeżeli chodzi o barki, to w każdej z tych planów treningowych mam zamiar aktywować inną część tego barku. W sensie, jeżeli mamy tutaj na przykład wyciskanie nad głowę, czyli O H P, no to tutaj aktywujemy głównie przedni akton barku. Jeżeli wykonujemy wznosy bokiem, no to środkowy, a jeżeli face pulle, no to tylny, żeby po prostu zachować sobie ten balans strukturalny i żeby jednak każda z tych części naramiennego była aktywowana, a nie tylko będziemy pakować w boczny i przedni, a tylny zostawimy i okaże się, że po dwóch miesiącach będą mnie bolały strasznie barki i o, czemu mnie bolą? No bo pewnie nie ćwiczyłbym po prostu face pulli, a tak to sobie ćwiczę i jest fajnie. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do łap, czyli mamy triceps oraz biceps. Jeżeli chodzi o triceps, no to mamy tutaj różne formy e, ściągania drążka na wyciągu, e, ściągania linki na wyciągu, ponieważ bardzo lubię prostowanie ramienia na wyciągu, nie lubię jakoś za bardzo wyciskania francuskiego. No i tutaj mamy tak, jedno ćwiczenie, które polega na prostowaniu naszych łokci z warkoczem, czyli tutaj teoretycznie jestem w stanie załadować jak największy ciężar i po prostu machać sobie tym i faktycznie tak jest, jakby oscyluję tutaj w okolicy pięćdziesięciu kilogramów, czterdziestu pięćdziesięciu, więc jest naprawdę bardzo fajnie i jakby mm, czuję faktycznie tą pracę tego mięśnia, że on faktycznie musi coś podnieść. Dalej mamy e, prostowanie linki na wyciągu, jednak z wykorzystaniem dłuższego sznurka, co pozwala mi odwieść e, ramię za siebie, przez co jeszcze bardziej czuję po prostu głowę tricepsa. No i ostatnie ćwiczenie jest nim oczywiście e, prostowanie linki, jednak jednorącz. No i to jest takie bardzo fajne, izolacyjne ćwiczenie, na którym robię naprawdę bardzo mały ciężar, jednak e, bardzo fajnie czuję te ćwiczenie i naprawdę jestem z niego zadowolony. Jeżeli chodzi o biceps, to nie ma tutaj zbytniej e, filozofii, po prostu mamy klasyczne uginanie rąk w treningu A, jak i C, jednak w treningu B dodałem sobie po prostu młotki, żeby jednak troszeczkę urozmaicić te ćwiczenia. Wiadomo, mogłem wykorzystywać jakieś e, spider curls albo właśnie z, e, uginanie w wydłużonej pozycji albo skróconej, jednak stwierdziłem, że to nie dla mnie, totalnie nie podobają mi się te ćwiczenia i zostawię sobie to, na co mam po prostu ochotę, bo stwierdziłem, że jeżeli po prostu umieściłbym ćwiczenia, których nie lubię, no to nie chciałoby mi się aż tak bardzo trenować jak z ćwiczeniami, które po prostu lubię. Dobrze, dalej mamy po prostu łydki i łydki wykonuję zawsze w ten sam sposób, czyli po prostu wspięcia na palce na maszynie Smitha. Nie ma tutaj zbytniej filozofii, jest to chyba jedno z najłatwiejszych ćwiczeń. Wiadomo, można to wykonywać bez maszyny Smitha, tylko przytrzymać się czegoś, ewentualnie siedząc. I zastanawiałem się, czy nie zmienić sobie właśnie w jeden dzień na taką klasyczną maszynę do łydek, czyli takiego konika, gdzie siadacie i po prostu podnosicie łydki, by aktywować bardziej mięsień płaszczkowaty. Jednak wydaje mi się, że na razie sobie to odpuszczę i być może w dalszej, w dalszych etapach po prostu aktywuję sobie, dodam to jedno ćwiczenie. No i oczywiście każdy trening kończę brzuchem. Jeżeli chodzi o mój brzuch, to ćwiczę go w różny sposób, czyli oczywiście allachy mamy na nasze górne mięśnie brzucha, ściąganie, przyciąganie kolan do klatki piersiowej na dolną część brzucha, no i oczywiście plank, jest to takie ćwiczenie stabilizacyjne, praktycznie każdy wykonuje je na brzuch i po prostu wykonuje je też dlatego, żeby ten brzuch faktycznie był taki jak pas do trójboju, faktycznie mi ściskał i e, żebym był bardziej stabilny we wszystkich ćwiczeniach. Dobrze, oczywiście poza tym mam jeszcze rozgrzewkę, jednak jeżeli chcecie zobaczyć rozgrzewkę, dajcie znać w komentarzu, nagram Wam o tym osobny materiał, bo wydaje mi się, że będzie dość ciekawy. I teraz tak, to już było wszystko w tym materiale, więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a ja będę leciał, więc na razie, cześć i pa pa!